Witam, jesteśmy z kombajnem Vector w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego. To mówisz, że taki kombajn w pobliżu tu pracuje już.
Tak, no, jest okolicy.
To co tam, sugerowałeś opinią, czy...
Znaczy znam dobrze właściciela drugiego, który zresztą przyjedzie, będzie odbierał ten heder ładowarką.
Aha. No, no. I co, długo ma tego Vectorka już?
4 lata.
O kurna, no to już przetestowany jak się należy.
No chwali sobie, więc w sumie to dzięki jego opinii tutaj to decyzja zapadła, tak?
Tak? Aha, no to widzisz. Ale dawno kupowałeś, czy tak w ostatniej chwili teraz?
Słucham?
Dawno kupowaliście go, czy...
No, znaczy... Kiedy? Na przełomie roku teraz.
Aha, aha.
Znaczy no, wtedy żeśmy zaczęli rozmowy, tak jak.
No, no, no. Nie no, bo to już końcóweczka. Na którą masz zamówioną ładowarkę?
No, to miało być za chwilę, tak?
Aha, nie no, spokojnie, to sobie porozpinamy.
Został to nie nie
Nie no, dzisiaj droga ładnie poszła, także trochę szybciej przyjechaliśmy niż było umówione. A z widłami przyjedzie, tak? Z paleciakiem, znaczy się.
Tak. Że on już to rozpakowywał raz. Taki sam, dokładnie.
A, no to już ma temat opanowany. No tak, racja. To Wojtek musiałeś tu być. Jak Vector. Nie, dlaczego te nawigacje wszystkie nas kierowały tam do tyłu? Tu już jak 100-200 metrów gdzieś w lewo i w lewo, tam gdzieś.
Tam też mamy kawałek, <laughs> taki ośrodek wypoczynkowy, można powiedzieć.
Aha, no to przez...
Stary.
No to może przez to. Ale to jest pod tym samym adresem?
Nie, właśnie inny jest.
Już, tylko pod... A ma za szeroko widły chyba. Poczekaj.
Idento, co twój? Byś miał konkurencję.
A po co zmieniam?
<laughs>
Dobre, nie?
Koparki Lovol. Klucz do sukcesu. Mniejszy rozmiar, większe możliwości.
A powiedz mi, ten kombajn gdzieś tu blisko jest, ten twój, czy gdzieś dalej? Bo tu właśnie kolega wozi te wektory, to nie kojarzę właśnie tematu.
Ile? 4 kilometry?
Stąd.
No. Komorniki. Tylko że mój to już jest 5 lat ma.
No to takie auto to przywiozło.
No ale na pewno to zestaw przyjechał.
Nie no, 5 lat temu to Volvo.
Możliwe, ale to już...
No Volvo jeszcze, no, ale ta przyczepa, no.
Nie pamiętam kto to, ale to...
Z HDS-em był. Czy nie?
Nie.
Chyba żeby tym dużym podwoziem przywieźli.
Nie, bo ja też koła zdejmowałem, wszystko zdejmowałem ładowarką. Ale...
No to jeszcze może takie te większe podwozie przyjechało wtedy.
Znaczy to była jedna
A,
cała jakby niskopodwoziówka taka duża.
to być może ja byłem.
<laughs> Nie kojarzę.
<laughs> Ja też nie kojarzę. Się tego trochę woziło, także...
No to trochę już czasu minęło, także to już...
No.
Dobrze, no. Teraz musisz właściciel na ofiarę jechać do kościoła, dużo dać, żeby się nie psuł.
Tak.
Księdza zawołać, żeby <laughs> poświęcił.
Na usługi jeździsz też, czy nie bardzo?
Będę chciał.
Jak będziesz jeździł?
Tak. No tym poprzednim się nie dało na usługi jeździć, bo nie dość, że nie było wózka porządnego, no to i za szerokie to wszystko i
Ale
A ty widzę Claasa miałeś, tak?
zbyt rozleciane.
Bo tutaj ten, no Claas.
No tak, no nawet mam dalej.
ja kupiłem Rostselmasha i jemu sprzedałem Dominatora. <laughs>
Tak.
Aha.
Właśnie tego samego.
To jest błąd.
Jeszcze jednego tylko wyciągniemy ze stajni i już będzie wszystko.
Mhm.
A to gdzie to będziemy zdejmować?
Hmm? Tak jak to Header z tamtej strony?
To z tamtej strony wiesz. No.
Aha.
A później samochodem jedziemy tu na podwórko i kombajn zwalimy na podwórko.
Tak.
Aha, okej.
Czyli ty nam tylko heder ściągniesz, a koła sobie już tutaj turem ściągniemy.
Aha. No tak, no bo te koła to nie są jakieś takie.
No. Chyba że masz czas i...
No. <laughs> Różnie to bywa z tym czasem.
Zawsze się da to.
A tego Claasa nie chciałeś sprzedać w rozliczeniu?
No nie, no. Zwłaszcza, że za mało by oferowali, że tak powiem.
Aha, oferowali.
Gdzie Claasa w rozliczeniu? To jest bardzo dobra maszyna.
Zwłaszcza, że właśnie, to jest dywersyfikacja zawsze jakaś.
Powiedziałem, że jak będzie chciał sprzedawać, to ja od niego z powrotem go
Aha, bierzesz.
Pierwokup, tak.
Aha.
<laughs>
Czyli jeszcze w dobrym stanie jest, jak chcesz go wziąć. Klocki pod spodem kładą. Rzuć mi.
Nie, tu położę.
Z tyłu?
No, powolutku. Do góry, do góry, do góry. Okej.
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
Przechyl na siebie trochę. Nie, nie da rady? O, teraz będziecie odpychać trochę. O, dobrze jest. To co, koła turem składamy? Czy tym?
Znaczy, tak, które możemy tym małym, nie?
No chyba, że chcesz jeszcze tym, chcesz go wykorzystać. Jak chcesz.
Znaczy nie, no jak on ma robotę, no to zwłaszcza, że ten da sobie radę z tym.
No, dobra jest, to turem. No, okej. Okay. Gdzie go dajemy? Tam gdzieś na tym placu.
Ty, tam na zielone! Myślałem właśnie tam, gdzie...
Gdzie stoi ta sobówka?
Tak.
No właśnie, bo tam chcę niby ustawić.
Ja sobie zrobię zdjęcie, znaczy zdjęcie, miejsce. I sobie uporządkuję to wszystko i wtedy dopiero będę wprowadzał.
No, no.
No widzisz, tu po sąsiedzku już ten, jego kolega ma, nie, także...
Tak, oczywiście. Piąty sezon to jest najlepsza nasza reklama w okolicy. Nie? To pewnie dlatego też tutaj decyzja była.
No, mówi, że...
Polecenia, tak.
Tak, to
No mówi, że się sprawdza maszyna, nie? Taki prezencik. Kupon rabatowy
10 zł.
na zakupy, nie?
Tak, u nas w sklepie. E-sklep Korbanek.